No, ale wziąłem wczoraj, bo tam nie było w czym chodzić, to takie wziąłem. To od kogoś, to nie moje, wiesz?
Z tym, z Rusiną mi się kojarzy.
Ale, ale szczerze, jak je oceniasz? Jak...
Git są, git są.
Serio?
No. To modne teraz takie.
Mordzia, zaraz ci pokażę Cartiery. I zobaczysz różnicę tutaj w tym, co ja tu nagrałem i w tym, jak wyglądają oryginalne Cartiery za siedem koła.
Mam kolegę, który ma. Oryginalne, banan taki.
Kto?
Banan taki.
Ba skąd?
Mega bogaty.
Jak on ma na imię?
Szymon.
Szymon. Szymuś, pozdrawiamy cię. Dziecko drogie, Avemus Papa. A ile on ma lat?
No nie wiem, z piętnaście?
Ile?
Z piętnaście?
No to dobra, dawaj koleżanki, wariacie. <laughs> Ale beka, co? <laughs> Ale młodych tygrysów. Janek! A znacie Janka Kilofa? <laughs> No przecież nikt go nie zna. Kurwa, spot... Poczekaj jeszcze raz. Ile ma lat? Ile ma lat?
czternaście.
Nie, to rok trzeba czekać. Ty, rozkminiaro, weź to rozkmin. <laughs> Ale beka. Dobra, panowie, ja lecę. <laughs> Na Nowowiejską, do lekarza lecę. Po tabletki dla tych, co ich boli głowa, bo się uderzyli rano. Dla tych wszystkich rozkmi, rozkminiar, rozkminiar, rozkminiaczy, żeby już nie mówić brzydko. Bo to nie w, w ogóle nie w moim stylu, nie w mojej naturze, nie na moim poziomie. No właśnie tak. Ale buła rośnie. Nabuzowany hormonem, pięć jednostek rano, dziesięć, pięć wieczorem i bawię się całą noc worem. Z rozpiętym rozporem. Pozdrawiam wszystkie nastolatki, Avemus Papa. Wujek mówi wam, że was kocha. I całuje tam, gdzie lubicie najbardziej. Wasze piękne oczy oczywiście. <laughs> Kurwa. Nie, to tak się nie robi. Wiecie, jak się robi? Serio? Nepal? Nepal, Nepal. Tutaj papierosy takie, elektryki tylko. Uuu, fiu, fiu. Wow. Boże, jaka piękna. Can I? Wow. Boże, Boże, Bożena, zdradziłaś mnie z cyganem? To był twój błąd największy, jaki popełniłaś. Z cyganem? Mówi, że... A, dobra, nic, nic nie mówię. No, lecimy? Nie, nie, ja nie palę. Nie, nie, ja tego elektryka sobie zajaram. Kochani, tak się macie do mnie, tak się zwracać do mnie teraz, proszę. <laughs> Sofia, I love you. Wow, Boże, gosh, ulala, li, wi, wi, la, la, lulu. Tak, tak, nie, tak się nie pokazuje panowie palcem, ale dobra. No, bo zaraz będą połamane. <laughs> Już Bogu, czekaj. Amoriamo, tu primo visto, bella ragazza, tu parlare italiano? Niente, non ce l'ho.
Mija Sofia. <laughs> Kurwa, grzywkę mi rozwiało z wrażenia. Mordo, powiedz, ja sobie nie poradzę w życiu. Kurwa, ile się znamy? O, ziomuś, ziomuś. Fajne dredy. Ale kurwa kot, ja pierdolę. Ej, ty, tu coś go przyjechało, czy o co chodzi? Coś mu przyjechało po włosach. Pracowali mu włosy rano dzisiaj, kurwa, żeby dobrze wyglądał. Nie no, jest gitara, jest gitara show. Jest aparatko. Miau, miau. Io, io. Szpiedzy polują, kurwa, na mnie, czym jeżdżę. Czym jeżdżę, kurwa, jakim samochodem. Raz jeżdżę, raz mnie, kurwa, wożą. O ja pierdolę. O kurwa, gdzie do chuja. Patrzcie teraz. Nie wierzę, poprawiam grzywkę. O ja pierdolę, muszę dobrze wypaść. Kurwa, szybko. O Boże, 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 Boże. Przepraszam, widziałem panią z daleka, ma pani jakieś okienko na świat, Instagram albo coś, cokolwiek. Jesteś taka piękna. Masz Instagram, tak? Mogę sobie nagrać z tobą tylko taki krótki filmik, tak nie będzie widać. Buziaczka ci chciałem dać. Przecudnie wyglądasz, modelowy kształt. Jesteś modelką? Będziesz. Będziesz. Będziesz, kurwa, ja pierdolę, mam farta. Kurwa, Janek, patrz i ucz się. No, bo z Krzysiem to ja się jestem prawie po słowie. Nie no, już po słowie. Uuu, hu, hu. Ale z małolatek nigdy nie zrezygnuję. Boże, jaka piękna ciężarówka tam przyjeżdżała teraz. <laughs> Kurwa, z Gredzi się cieszą, kurwa, bo też by tak chcieli. A ja proszę bardzo, kabaryną zapierdam, tam mam aresztowanego z tyłu. <laughs> Za karę Janek, kurwa, do ciepłej piwniczki. Ohoho. Jaki, na jaki numer mi chcieli, kurwa, wziąć do Roszkarski. Kurwa, gdzie mnie, jak ja... To chyba wy mnie ludzie nie znacie, co? To mnie poznacie. Z najgorszej strony. <laughs> Nie no, ja nie muszę udowadniać nikomu swojej siły. Chociaż niektórym trzeba byłoby dać pstryczka w nos, żeby zrozumieli, co stracili. No kurwa.